Życie Mamy Małgorzaty, Mamy księdza Bosko, Teresio Bosko. Rozdział pierwszy. Przygotował pierwsze łóżko w oratorium. Majowy wieczór. Leje jak z cebra. Jest zimno. Na peryferiach Turynu ksiądz Bosko i jego mama rozpalili ogień. Zaledwie zabrali się do wieczerzy, gdy ktoś zaczął pukać uporczywie do drzwi. Ksiądz Bosko idzie zobaczyć. W swoich wspomnieniach opisał tę scenę tak, jakby utrwalił ją kamerą filmową. Stoi tam chłopak, może piętnastoletni, wysoki, szczupły, przemoknięty do szpiku kości, drżący z zimna, prosi: po, pozwólcie mi wejść na chwilę, nie mam już sił. Moja matka przyjęła go w kuchni, pisze ksiądz Bosko. Posadziła go blisko ognia i podczas gdy ogrzewał się i suszył ubranie, podała mu zupę i chleb, aby się pożywił. Równocześnie spytała go, czy chodzi do szkoły, czy ma rodzinę, jaki ma zawód. On odpowiedział: jestem biednym sierotą, przybyłem z dalekiego miasta, aby poszukać pracy. Miałem trzy liry, ale wydałem je, zanim udało mi się coś zrobić. Teraz nie mam już nic i nie mam już nikogo. Na pytanie ksiądz Bosko, czy był u pierwszej komunii świętej, czy był bierzmowany, chłopiec odpowiadał smutno: nie, nie byłem. Gdy kończy jeść chleb, widać, że jest zagłodniały, ksiądz pyta się go jeszcze: gdzie chcesz teraz pójść? A ten chłopiec, wysoki i chudy, wyszeptał: nie wiem, proszę, pozwólcie, bym mógł spędzić noc w jakimś kącie tego domu. To powiedziawszy, pisze ksiądz Bosko, zaczął płakać. Moja matka płakała razem z nim, a ja byłem wzruszony. W poprzednich tygodniach ksiądz Bosko i jego mama gościli w stodole innych chłopców, którzy nie wiedzieli, gdzie pójść. Tamci jednak ukradli im i koce, i słomę. Mama powiedziała więc do niego: gdybym wiedziała, że nie jesteś złodziejem, postarałabym się jakoś cię przyjąć, ale zostałam okradziona. A kto mnie zapewni, że nie wyniesiesz mi garnków? Chłopiec odpowiedział bardzo poważnie: Jestem biedny, ale nigdy niczego nie ukradłem. Moja matka rzekła na to: jeśli chcesz, ugoszczę ciebie przez tę noc. Jutro Bóg jakoś zaradzi. Dobra kobieta wyszła razem z sierotą na dwór. Wzięła kilka cegieł, zrobiła z nich w kuchni cztery podgórki, na których ułożyła kilka desek i pokryła siennikiem. Tak przygotowała pierwsze posłanie w oratorium. Moja dobra matka wygłosiła potem mu małe kazanie na temat konieczności pracy, wierności i religii. W końcu zachęcała go do odmówienia modlitwy. Ale ja nie umiem, odpowiedział. Nie przejmuj się, odmówisz ją z nami, postanowiła. I tak się stało. Dla bezpieczeństwa kuchnia została zamknięta na klucz i otwarta dopiero rano. To był pierwszy chłopak w naszym przytułku. Był to rok tysiąc osiemset czterdziesty siódmy. Nie znamy dokładnej daty tego pierwszego łóżka przygotowanego w oratorium. W kalendarzu Boga i biedaków była to bardzo ważna data, gdyż tego deszczowego wieczoru zaczęło się drugie macierzyństwo mamy Małgorzaty, mamy księdza Bosko. Pierwsze zaczęło się w Becci i dało życie dwom synom, Józefowi i Janowi. Drugie zaczęło się tego wieczoru na peryferiach Turynu i trwało dziewięć lat, ostatnich lat życia mamy. Miała dać życie i nadzieję setce osieroconych, biednych, opuszczonych chłopców. Nie jest możliwe opisanie ani wzdłuż, ani wszerz życia tej wielkiej kobiety. Można to uczynić w wypadku jakiegoś generała czy uczonego. W wypadku świętej matki nie. Świętość matki jest heroizmem rozdrobnionym, trwającym trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Nie składa się z robiących wrażenie epizodów. Cały heroizm mamy Małgorzaty polegał na zapewnianiu zupy i uczucia biednym chłopcom, na naprawianiu podartej odzieży, na praniu i oczywiście na gotowaniu. Wśród tego trudu ukrytego w skromnych czynnościach rodziła się siła życia darowanego po chrześcijańsku, praktyczna nauka, radość biedaków, rozsądek, wiara w opatrzność. Postaram się delikatnie nakreślić nić jej życia, wielkiego jedynie w oczach Boga i biednych tej ziemi.